Kiedy patrzymy na flagi europejskie, są one generalnie bardzo różne od siebie. Oczywiście istnieją pewne podobne motywy, ale kolory są zupełnie inne. A nawet jeśli kolory są podobne, flagi można łatwo odróżnić po ich układzie. Jeśli jednak spojrzymy teraz na flagi państw arabskich, wszystko wygląda zupełnie inaczej. Nawet na pierwszy rzut oka widać, że wszystkie wyglądają bardzo podobnie. Widzimy prawie wyłącznie cztery kolory: czerwony, zielony, czarny i biały. Motywy wielu flag również pokrywają się w uderzającym stopniu. Na przykład trzy flagi Jemenu, Egiptu i Iraku, albo Jordanii i Palestyny, albo Kataru i Bahrajnu. Całość nie jest oczywiście przypadkowa, ale ma bardzo konkretny powód. Jaka historia kryje się za arabskimi flagami i dlaczego wszystkie wyglądają tak podobnie? Rozwikłamy tę tajemnicę wspólnie w dzisiejszym filmie. Baw się dobrze. Aby zrozumieć tło, musimy najpierw zagłębić się w historię. Większość państw arabskich ma bardzo podobną przeszłość. Przez większość tego czasu znajdowały się one pod obcymi rządami, z Osmanami mającymi największy wpływ. Na początku XVI wieku zajęli oni cały świat arabski. Pod rządami sułtana Selima I pokonali Mameluków. W rezultacie współczesna Syria została włączona w 1516 roku, a zaledwie rok później wszystkie państwa aż do Egiptu poszły w ich ślady. Podboje były kontynuowane przez jego następcę Sulejmana Wspaniałego. Podbił Bagdad w dzisiejszym Iraku i kontynuował podbój całego Półwyspu Arabskiego. Jeszcze więcej terytoriów w Afryce Północnej przypadło Osmanom. Pod koniec wieku prawie cały świat arabski znajdował się pod kontrolą sułtanów. Pomimo szybkiej ekspansji, późniejsze rządy były stosunkowo łagodne. Podbite terytoria arabskie zostały podzielone na prowincje i dystrykty, które były zarządzane przez osmańskich gubernatorów. Ci jednak opierali się na istniejących lokalnych strukturach i elitach, aby sprawniej zorganizować administrację i zapewnić sobie lojalność miejscowej ludności. Wiele regionów cieszyło się zatem dużą autonomią i mogło samodzielnie regulować sprawy religijne i cywilne. Złota era rozpoczęła się zatem w całym imperium. Wiele arabskich miast, takich jak Damaszek, Kair i Bagdad, rozkwitło kulturowo i intelektualnie. Integracja z imperium promowała handel oraz wymianę idei i wiedzy. Arabscy naukowcy, artyści i kupcy podróżowali w obrębie imperium, a między poszczególnymi prowincjami istniała ścisła współpraca. Dało to początek prawdziwemu poczuciu wspólnoty w świecie arabskim po raz pierwszy. Jednak pod koniec XIX wieku osmański system rządów zaczął się rozpadać.
Imperium już dawno przekroczyło swój zenit i było postrzegane przez Europejczyków jako nic więcej niż chory człowiek znad Bosforu. I to właśnie Europejczycy znacząco przyczynili się do upadku dawnego imperium. Z jednej strony szybka industrializacja w Europie Zachodniej zwiększyła przepaść ekonomiczną w stosunku do świata arabskiego, a z drugiej strony europejskie idee, takie jak nacjonalizm, w końcu dotarły do Imperium Osmańskiego. Po raz pierwszy zaczął formować się szeroki opór wobec obcych rządów. Intelektualiści i przywódcy polityczni na terytoriach arabskich domagali się większej autonomii i silniejszej tożsamości narodowej. Wielu z nich domagało się nawet całkowitej niepodległości. I ta iskra, podobnie jak wiele innych rzeczy, w końcu wybuchła podczas I wojny światowej. Tam ujawniła się prawdziwa słabość Osmanów i w całym imperium wybuchły niepokoje. Arabscy nacjonaliści nie przegapili tej okazji i bezceremonialnie wzniecili arabską rewoltę. Celem było stworzenie niezależnego arabskiego królestwa i zakończenie osmańskiej kontroli. Wsparcie Brytyjczyków i Francuzów było szczególnie decydujące w tym przedsięwzięciu. Obie obiecały powstańcom takie państwo, jeśli dołączą do aliantów. Pod przywództwem szerifa Husseina ibn Alego z Mekki, przy hojnym wsparciu Brytyjczyków, rozpoczęła się arabska rewolta, jednocząc prawie cały świat arabski pod jednym sztandarem. A sztandar ten wyglądał następująco. Myślę, że to wyjaśnia wiele rzeczy i wyjaśnia, dlaczego te kolory są tak obecne wszędzie dzisiaj. Ponieważ za tą flagą kryje się głębsza symbolika. Kolory czarny i biały to kolory proroka Mahometa, a zielony to jego ulubiony kolor i symbol wiary islamskiej. Również świecka symbolika oznacza głęboką symbolikę. Trzy główne kolory reprezentują trzy arabskie dynastie Umajjadów: biały, Abbasydów, czarny i Fatymidów, zielony. Czerwony został dodany jako kolor szeryfów Mekki i jedności króla Husajna, samego przywódcy rewolucji. Ale jak powstały dzisiejsze flagi? Tutaj znów robi się nieoczekiwanie. Arabska rewolta odniosła militarny sukces i znacząco przyczyniła się do pokonania Osmanów na Bliskim Wschodzie. Niemniej jednak wszystko potoczyło się inaczej niż oczekiwano. Po wojnie przywódcy arabscy oczekiwali, że Brytyjczycy i Francuzi dotrzymają obietnic niepodległości. Tak się jednak nie stało. Zamiast tego podzielili państwa składowe między siebie. Wielka Brytania otrzymała mandat nad Palestyną, Transjordanią i Irakiem, podczas gdy Francja przejęła mandat nad Syrią i Libanem.
Inne państwa, takie jak Zjednoczone Emiraty Arabskie i Kuwejt, już od jakiegoś czasu znajdowały się pod europejską kontrolą. Podział ten doprowadził do znacznego rozczarowania i oporu w świecie arabskim. Arabscy nacjonaliści czuli się zdradzeni przez europejskie mocarstwa i kontynuowali walkę o niepodległość. W międzyczasie flaga zyskała na znaczeniu jako flaga rewolucyjna przeciwko jakiejkolwiek obcej ingerencji. I rzeczywiście pierwsze państwa odniosły sukces w walce o niepodległość w ciągu następnych kilku lat. Irak uzyskał niepodległość już w 1932 roku, Syria i Liban w 1943 roku, Jordania w 1946 roku, a wiele innych państw, zwłaszcza w Zatoce Perskiej, w kolejnych dziesięcioleciach. Te nowo powstałe państwa często przyjmowały panarabskie barwy w swoich flagach, aby symbolizować wspólną historię i dążenie do jedności. Tak zwana arabska flaga wyzwolenia, która również opierała się na trzech z czterech świętych kolorów i została później przyjęta przez inne państwa jako ich flaga narodowa. Została również stworzona w okresie wojny o niepodległość. Ale które kraje dokładnie używają tych dwóch panarabskich flag? Niezmieniona arabska flaga wyzwolenia jest używana przez Jemen. Następnie widzimy ją również na dwóch flagach Egiptu i Syrii. Co ciekawe, te dwa państwa na krótko zjednoczyły się, tworząc jedno państwo – Zjednoczoną Republikę Arabską. Podmiot ten przetrwał jednak tylko 3 lata. Syria zachowała swoją flagę jako republika wchodząca w skład Zjednoczonej Republiki Arabskiej. Do dziś jedna gwiazda symbolizuje Syrię, a druga Egipt. Flaga Egiptu wygląda dziś tak, z orłem Saladyna, starym godłem narodowym, w centrum. Sudan również przyjął tę flagę, ale dodał do niej zielony kolor. Irak również używa zmodyfikowanej formy flagi od 2008 roku po amerykańskiej inwazji. Tutaj jednak dodano inskrypcję w alfabecie arabskim, której niestety nie wolno mi powiedzieć na YouTube. W języku niemieckim oznacza on jednak coś w rodzaju Bóg jest największy. Nawiasem mówiąc, flaga Iraku wyglądała kiedyś tak, co bardzo przypomina nam drugi motyw arabskiej niepodległości – arabską flagę rewolucyjną. Standardowa forma tej flagi jest dziś używana przez Palestynę, ale inni sąsiedzi również wykorzystali tę symbolikę. Jordania dodała do flagi siedmioramienną gwiazdę, która symbolizuje 7 wersetów pierwszej sury Koranu. Bardzo podobną flagę mają również Zjednoczone Emiraty Arabskie i Kuwejt.
W obu przypadkach zamieniono jednak kolory zielony i czarny. W przypadku Zjednoczonych Emiratów Arabskich czerwień jest jednolita, a w Kuwejcie widzimy trapez zaczerpnięty z dawnej flagi Iraku. Ta ostatnia flaga ma również bardzo nietypowe proporcje 1 do 2. Wreszcie Republika Sahary, która nie jest uznawana przez ONZ, również używa flagi z islamskim symbolem suwerenności. Oprócz oczywiście podobnych flag, inne kraje, takie jak Libia, Algieria i Oman, również używają tych samych panarabskich kolorów. Chciałbym jednak bardziej szczegółowo wspomnieć o jednej anegdocie. Dwa kraje są szczególnie podobne – Katar i Bahrajn. W obu przypadkach widzimy czerwień i biel oraz 5 punktów symbolizujących 5 filarów islamu. Pierwotnie obie flagi były w rzeczywistości identyczne i różniły się jedynie proporcjami boków, dlatego były stale mylone. Aby jednak tego uniknąć, wykorzystano fakt, że czerwony barwnik używany do barwienia flagi był często przyciemniany przez słońce, dlatego też flaga Kataru ma obecnie kolor bordowy. Jednak w ciągu ostatnich kilku dekad wszystkie wymienione kraje miały również wiele innych interesujących flag, które niestety wykraczają poza zakres tego filmu. Napiszcie w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani kolejnymi filmami o flagach lub czy tylko ja uważam to za ekscytujące.
Hier noch ein weiteres spannendes Video empfehlen, was aus dem Bereich der österreichischen Flaggen war. Ich verlinke es euch direkt hier. Viel Spaß beim Anschauen und ich sage ciao.